W kalendarzu jeszcze zima, ale już kwitną forsycje. Ptaki pięknie śpiewają, motylki gdzieś tutaj fruwają, więc warto wziąć sekator do ręki i ciąć róże. Większość moich róż posadziłam dopiero w ubiegłym sezonie, dlatego teraz będę chciała je przyciąć, by wyglądały jeszcze ładniej niż rok temu, kiedy przyjechały do mnie ze szkółki w pięknych kartonowych opakowaniach. Pokażę Wam, jak ja to robię.
Cięcie róż przypada na czas, kiedy kwitną forsycje. Tak się przyjmuje. Ale w tym czasie kwitną przecież też rośliny cebulowe, na przykład żółte ranniki czy też przebiśniegi. Natura daje nam w ten sposób informację, że będzie już stopniowo coraz cieplej, dni będą dłuższe, a na niebie będzie coraz mniej chmur. Ja, przycinając moje róże, nie przejmuję się za bardzo możliwością pojawiania się nocnych przymrozków, bo one mogą się zdarzyć cały czas aż do 15 maja, bo taki mamy klimat przecież. A jeśli w tym czasie coś jednak przemarznie, to te pędy się przytnie i tyle. Roślina naprawdę doskonale sobie poradzi. Uznałam, że przy tej słonecznej pogodzie i przy niewielkich spadkach temperatur nocami mogę już przyciąć wszystkie róże. Oczywiście będę obserwowała, czy podjęłam dobrą decyzję, czy też nie, bo lubię robić po swojemu, ale też wyciągam wnioski, co u mnie działa, a co nie. Jeśli w prognozach pogody jest zapowiadana szczególnie zimna noc, to oczywiście można okryć rośliny, na przykład stroiszem, słomą czy też agrowłókniną. Ale jeśli tego Wam się nie uda zrobić, to też się nie martwcie, nic się nie stanie, gdyż to zimno nie będzie długotrwałe, na przykład przez kilka dni i nocy. Więc róże to spokojnie przetrzymają. Bo kiedyś usłyszałam takie zdanie od wiekowego hodowcy róż. Kochana pani, róże to taki kolorowy chwast, który daje radę nawet w trudnych warunkach, więc się pani w ogóle nie przejmuje. I być może coś w tym jest. Większość róż kupiłam dopiero w poprzednim sezonie, bo zachęciłam się wieloma inspiracjami w sieci, ale też znajomym ogrodem, którym opiekuje się babcia w moim wieku, czyli druga babcia moich wnucząt, po prostu teściowa mojej córki. U niej róże rosną i przepięknie kwitną od bardzo wielu lat, dlatego też pojawiły się i u mnie. Od poprzedniego sezonu, czyli od momentu posadzenia, miały sporo czasu, by się dobrze ukorzenić. I tak się stało, co widać po tak wielu nowych pędach o tej porze roku.
Jeszcze na początku listopada niektóre wyglądały ładnie i świeżo, aż nie mogłam uwierzyć, że zbliża się zima. Mam róże wielkokwiatowe w kilku odmianach, parę róż rabatowych, 10 wróżek, czyli defejry, 3 na pniu, ale także dwie róże pnące, jedna kilkuletnia, druga posadzona całkiem niedawno. Jesienią bardzo późno okrywałam róże i wtedy uznałam, że najlepszy będzie kompost z worka, który teraz w sezonie może być świetną ściółką na rabacie, więc go rozgarniam i patrzę, jak wyglądają pędy róż. Zanim zacznę ciąć, to usuwam wszystkie liście, by nie przenosić chorób grzybowych, które mogą tutaj jednak być, choć te róże nie miały najmniejszych oznak chorobowych w poprzednim sezonie. Ale lepiej tego unikać i zgrabiać dokładnie wszystko to, co jest, i wywieźć poza teren. A przy okazji zbieram też suche liście żurawek, które jak widać przetrwały w bardzo dobrej kondycji i wyglądają ładnie i kolorowo. Właśnie dlatego są to moje ulubione rośliny od wielu lat. Widzicie, jak się prezentują po zimie? Wcale nie widać, że była zima. A w najbliższym czasie mam zamiar powiększyć moją kolekcję o dwie kolejne nowe odmiany, o czym zrobię film i pokażę Wam, na jakie odmiany się zdecydowałam tym razem. Na tle żurawek i róż rosną czosnki ozdobne w odmianie Globmaster, które bardzo lubię, a zwłaszcza ich młode liście, bo bardzo szybko się pokazują wiosną i dosłownie rosną w oczach, nawet przy tych nieco zimniejszych nocach. A czosnki ozdobne różnią się tym od innych roślin cebulowych, że najpierw są liście większych rozmiarów, a kiedy one zaczynają usychać, to dopiero wówczas pokazują się kwiaty. Dlatego wokół czosnków mam tak dużo róż i żurawek. Natomiast pędy wszystkich moich róż wielkokwiatowych, rabatowych i okrywowych obcinam na wysokość 5-8 cm, czyli na grubość moich 4 palców, co jest miarką bardzo praktyczną i wygodną. A przycinam je tak krótko, gdyż chcę pobudzić roślinę do wypuszczenia wielu nowych pędów od samego dołu, by mieć dorodny, gęsty krzew z mnóstwem kwiatów. Wybrałam właśnie taki sposób cięcia młodych róż, choć nie mam jeszcze doświadczenia własnego, bo szukając sprawdzonych sposobów znalazłam dokładnie to, co mi odpowiada i co mnie przekonuje, bo ja w ogóle lubię cięcie roślin. Więc skorzystałam z podpowiedzi Grzegorza Chyżego, tego od róż ogrodowych, który ma szkółkę, a ja mam od niego kilkanaście sadzonek, więc jego podpowiedzi były mi bardzo bliskie. Dlatego też krótko przycięłam moje róże wielkokwiatowe, rabatowe i okrywowe. Jednak wy możecie mieć zupełnie inne zdanie, bo najważniejsze jest to, by mieć własne doświadczenie i ogromną przyjemność we własnym ogrodzie.
Cięcie róż wielkokwiatowych i rabatowych poszło mi przyjemnie i sprawnie, bo pędów miały bardzo niewiele. Może po 3-4 na każdej sadzonce było tych pędów, więc małe pół godzinki i niestety koniec takiej przyjemności. Nawet nie musiałam się specjalnie jakoś ubierać na wypadek uszkodzenia bluzy na przykład, a rękawice no też miałam takie typowe. Być może w przyszłym sezonie będę musiała się jakoś specjalnie do tego przygotować, ale jeszcze nie teraz. Natomiast róże okrywowe, oj, te to mają zdecydowanie więcej pędów, ale są one cienkie, bardzo czasami cienkie, ponieważ rok temu przycięłam te przyrosty, które były tylko o połowę. Stąd jest wiele takich cienkich pędów i muszę uważać, by się nie porysować, bo nie czuję ich w rękawiczkach, więc zdjęłam te rękawiczki. Natomiast teraz zostawiam te grubsze pędy i tylko na około 5 cm od gruntu, by ten efekt uzyskać jeszcze lepszy niż rok temu, bo kwitły fantastycznie i powtarzały oczywiście kwitnienie do pierwszych przymrozków. Widząc, jak pięknie kwitły te wszystkie sadzonki starsze, to w połowie lipca dosadziłam na tej rabacie kolejne młodsze sadzonki w tej odmianie The Fairy, by stworzyła się tutaj jedna wielka, okrągła chmura różowo-białych kwiatów. Dlatego teraz te młodsze sadzonki też skróciłam mocno przy ziemi. By się zagęściły, ale też były do siebie podobne. I te starsze sadzonki, i te młodsze. Obok róż rosną już czosnki ozdobne w odmianie fioletowa sensacja. Więc wiosno witaj, niech będzie ciepło, słonecznie, byśmy mogli robić kolejne zmiany na rabatach. Wszystkie pędy róż zawsze wywożę. Nigdy ich nie składuję na kompoście, bo bardzo się wolno rozkładają, a mam gdzie je wywieźć, więc z tego korzystam. Zobaczymy teraz, jak przezimowały róże na pniu. Mam ich 3 i każdą z nich przygięłam mocno do ziemi, przytrzymałam podporą do piwoni i na to dałam sporą warstwę kompostu. Więc teraz po wyjęciu tej metalowej podpory prostuję tą różę, idzie to łatwo. I od razu daję taką samą podporę, jaką miała w poprzednim sezonie. Być może za kilka lat będzie potrzebna bardziej solidna, no ale na ten moment jest taka, jaka była wcześniej. Te 3 róże na pniu przezimowały u mnie bez problemu, z czego ogromnie się cieszę. Ale i te róże potrzebują przycięcia, więc skracam ich pędy o połowę. A robię to bez lęku i oporu, choć oczywiście doświadczenia własnego jeszcze nie mam, bo sadziłam je dopiero rok temu, właśnie o tej porze, bo właśnie teraz można je kupić w dobrej cenie i jest spory wybór. Więc jeśli ktoś z Was chciałby mieć takie cudo u siebie w ogrodzie, to zachęcam do rozejrzenia się po internecie.
Na wszystkich moich różach widzę sporo nowych przyrostów, więc tak sobie myślę, że nawet przy tych nieco zimnych nocach nic im się nie może stać, bo róże wytrzymują do minus 8 stopni. A takich spadków temperatury na razie nigdzie nie widziałam, więc jestem spokojna o nowe przyrosty. Natomiast oczywiście uważnie patrzę na każdą prognozę pogody, bo do maja trzeba jednak zachować dużą czujność, gdyż jedna nawet noc może okazać się tą najgorszą. Zostały mi jeszcze do przycięcia róże pnące, a mam ich dwie. Jedna kilkuletnia w odmianie Parada, kwitnąca na różowo o kwiatach pełnych, u której są największe przyrosty, a to dlatego, że jest najstarszą ze wszystkich moich róż w ogrodzie. Jej pędy układam tak, czyli przywiązuję do pergoli, by były poziomo, ponieważ właśnie od nich odchodzą nowe, tegoroczne przyrosty rosnące pionowo do góry, których jest bardzo, bardzo dużo, bo jest to świetny sposób, by mieć morze kwiatów. Ten sposób jest oczywiście już znany i stosowany i u mnie się także sprawdza, więc z roku na rok mam coraz ładniejsze widoki na tej pergoli. Więc teraz przycinam tylko te przyrosty, które się krzyżują lub są cienkie albo też przemarznięte. Ale tego jest naprawdę bardzo niewiele. Jest to róża o sztywnych, mocnych pędach, która u mnie nie ma przyrostów zbyt intensywnych co roku, dlatego obcinam je oszczędnie i słabo, ograniczając się tylko i wyłącznie do tego, co konieczne i niezbędne. A przed zimą zabezpieczyłam jej podstawę dużą ilością dobrego kompostu. Dzięki temu dobrze przetrwała mrozy, co widać po jej wielu przyrostach. Wkrótce będę ją zasilała nawozem do róż. Polecam, ponieważ jest to odmiana bardzo odporna. Kwitnie na przełomie czerwca i lipca. Rośnie do wysokości 4 metrów. Ma liście wyrastające dosyć gęsto, a są one w kolorze takiej głębokiej zieleni z błyszczącą skórką. Kwiaty ma duże, pełne w odcieniach koloru różowego. Odmiana bardzo dobrze znosi czasową suszę i pięknie wygląda w pełnym letnim słońcu. Chcę mieć pergolę całą w różowych kwiatach, więc posadziłam na drugim jej końcu drugą różową różę, tym razem w odmianie jasmina. I z wielką przyjemnością widziałam, jak w ciągu sezonu przyrastają jej nowe pędy, bo na początku były takie maleńkie, 30-centymetrowe, a teraz są już 2-metrowe. Więc mogę teraz je spokojnie przywiązywać poziomo, by to od nich właśnie odchodziły te nowe przyrosty tegoroczne. Przycinam teraz tylko kilka pędów, głównie takich cienkich i krzyżujących się, bo nie widzę żadnych przemarzniętych. Czekam więc na jej pierwsze kwiaty i jestem już bardzo ciekawa, ile tych kwiatów będzie. Mam nadzieję, że bardzo wiele.
Jest to odmiana nieco inna niż parada, bo jej pędy są elastyczne i z łatwością można je wyginać i oplatać nimi pergole. Dlatego szybko je poprowadzę aż na sam szczyt tej drewnianej pergoli, by z góry rozchodził się i zapach, i piękny efekt wiszących różowych kwiatów. Ale to już wspólnie zobaczymy, jeśli oczywiście zostaniecie ze mną i zasubskrybujecie mój kanał, do czego Was bardzo gorąco zachęcam. Moim nietypowym głosem, który nieco się zmienił, ale tylko na chwilę. A teraz życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!